Dobra, siemaneczko wszystkim. Długo się zastanawiałem nad tym, czy nagrać film o tym, jaką mam wizję na centralne ogrzewanie w moim domu, ale jakby to powiedzieć, dużo osób do nas trafia z zapytaniem, jak też rozwiązać to u siebie. Nie chcą montować pompy ciepła, a chcieliby mieć bezobsługową instalację i instalację, która byłaby zarazem jakby ekonomiczna. Coś tam ktoś słyszał o buforze, coś tam ktoś słyszał o kotle elektrycznym, kotle gazowym. Dużo ludzi nie ma też możliwości podłączenia kotła gazowego. No więc też kombinuję z kotłem elektrycznym, taryfami nocnymi. No i stwierdziłem, że podejmę temat, spróbuję to rozrysować, spróbuję to zrobić, spróbuję zrobić taką instalację u siebie, żeby to sprawdzić, jak to będzie działać. I powiedzmy, że spróbuję rzetelnie rozliczyć to wszystko, sprawdzić, jak to wyjdzie, porównać to z jakimiś instalacjami z pompami ciepła. Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc teraz tak, jakby w zamyśle instalacja ma być bezobsługowa, więc jakby pierwszym takim elementem tej instalacji w moim wypadku będzie piec gazowy. Mam dostęp do gazu, więc jakby wykorzystam to. W mojej ocenie jest to najtańsze źródło ogrzewania na chwilę obecną, najbardziej bezobsługowe i najmniej kosztowne, jeśli chodzi o całość. Kocioł gazowy ma w sobie całą automatykę, można naprawdę dużo w nim sterować. Praktycznie układ pompowy, wszystko co jest potrzebne, żeby instalacja działała, jest. Mój kocioł gazowy będzie zasilał instalację w grzejniki. Niestety instalacja jest na grzejnikach. Powiedzmy, że narysuję sobie grzejniczek, drugi grzejniczek. Umówmy się, że pierwszy grzejnik to jest piętro, a to jest parter. W sumie mam trzecie. Mam piwnicę jeszcze, w której też będą zamontowane z 2-3 grzejniki, ale może o tym później. Teraz tak. Co dalej? Jakby pierwszym elementem instalacji i jakiejkolwiek automatyki będą zawory termostatyczne. Punkt 1. Ja sobie może to zapiszę tutaj. 1.
Zawór termostatyczny. I jakby to będzie podstawa sterowania. Drugą rzeczą, drugim jakby sterownikiem głównym będzie sterownik pokojowy główny, montowany w najzimniejszym pokoju. Pokojowy. I teraz tak. Niestety nie mam podłogówki. Fajnie by było, gdybym miał, ale no nie mam. Wrysuję jednak, dlatego że gdyby ktoś posiadał instalację. Czekajcie, tak, tu będzie pompa i tu będzie zawór mieszający. Zawór numer 2. Drugi jakby element automatyki. Zawór termostatyczny. Będzie to zawór, czy planuję taki układ wykonać w miejscu, gdzie jest łazienka. Będzie to układ bez pompy, ale to tam pominimy. Gdyby była sytuacja taka, że ktoś ma układ pompowy z podmieszaniem podłogówki. Wykonywaliśmy dużo takich instalacji, gdzie na przykład powierzchnia użytkowa domu była powierzchnią na przykład w 80% powierzchnią, gdzie była podłogówka, a w 20% na przykład pokoje sypialniane były to grzejniki. Dlatego też część osób może, powiedzmy, wykorzystać to gdzieś. I teraz tak. Zawór mieszający w moim wypadku, jeśli zobaczymy, ile tej podłogówki uda się zamontować, niestety nie zanosi się na dużo, ale gdyby się udało, że na przykład może by się udało jakiś korytarz tutaj czy coś wygospodarować, że tą podłogówkę położymy, kiedyś w przyszłości zastosuję zawór firmy Afrisa. I to będzie zawór, czekajcie, bo sobie to zapisałem. ATM, tak, ale chyba mam zły symbol. 761. Jest to zawór, który ma zakres regulacji temperatury do chyba 20-45, jeśli się nie mylę, może 30, nie, 20, chyba 45, mniejsza z tym. Zawór, który będzie odpowiadał za temperaturę na podłogówce, żeby ta podłogówka nie była przegrzana. I teraz tak, no i jakby to jest mój schemat instalacji gazowej, instalacji centralnego ogrzewania z kotłem gazowym. I teraz tak, ten schemat instalacji zapewnia mi to, że jestem praktycznie bezobsługowy. Mam święty spokój z tym, że chcę mieć ciepło w domu, nie muszę o tym myśleć i jest ok. Ale, no właśnie, ale. Żyjemy w kraju, w jakim żyjemy i niestety okazuje się na chwilę obecną, że Dużo osób boi się, co będzie, czyli na przykład, no nie wiem, zabraknie gazu na przykład. Nie wiem, ktoś nie ma gazu i ma kocioł elektryczny, nie? Możemy tu przekreślić elektryczny. I teraz tak, jeśli by się okazało, że na przykład ktoś ma kocioł elektryczny, na przykład ma fotowoltaikę, nie zdecydował się na zakup instalacji fotowoltaiki, przepraszam, pompy ciepła, bo stwierdził, że jest to dla niego zbyt drogie urządzenie, ale ma nadprodukcję prądu i chciałby ten prąd spożytkować na przykład. No i stwierdził, że sobie zamontuje kocioł elektryczny. Mam taką jedną instalację, gdzie będziemy w niedługim czasie robić, gdzie zamontujemy kocioł elektryczny firmy Elterm, który bardzo polecam. Może później o tym rozwiązaniu. I teraz tak. Nasza instalacja będzie dodatkowo wyposażona w bufor. Taki oto sobie bufor. W moim wypadku będzie to 1000 litrów. Taki gdzieś tam, no mam nowy, no <laughs> w dzisiejszych czasach powiedzieć, że ma się nowy bufor kupiony niedawno, to tak jakby się kupiło, jakby się wygrało to totolotka, bo tych buforów na chwilę obecną nie ma. I to jest generalnie rzeźnia. Czas oczekiwania to jest jakiś kosmos, ponieważ dzisiaj dostaliśmy gdzieś od jednego producenta odpowiedź, że bufor 1000 litrów, przypuszczalny czas realizacji na chwilę obecną to jest styczeń, tak, 2023 roku, czyli za 6 miesięcy. 5. Także rzeźnia. Dobra, i teraz tak. Bufor nie zrobiłbym na wymienniku, zrobiłbym to na układzie prawdopodobnie otwartym wszystko i dołożyłbym kolejny element automatyki i czwarty. Trzecim elementem automatyki będzie oczywiście Afriso. Niech wszystko będzie z jednej parafii i będzie to zawór AZV 643. Jest to zawór przełączający, który będzie sterowany czujką, która będzie badała, powiedzmy sobie, zróbmy sobie tak dla porządkowych spraw 11, 11 to będzie i tutaj 12. 11 i 12 to będzie czujka bufora, a 12 to będzie czujka powrotu instalacji. Po co one są? Bardzo prosta. Aha, może dorysuję. Schemat opowiem później. I w moim wypadku Tu musi być pompa. To też jest pompa, nie? Nie, tam nie będę się, że tak powiem, wysilał, żeby to jakoś tam idealnie rysować. Pompa idzie w tą stronę, tu idzie w tą stronę. W kotle jest pompa, więc generalnie możemy ją pominąć. I jakby czwarty zawór. Czwarty zawór na instalacji. Oczywiście Afriso. I będzie to zawór też ATM. ATM. I tu będzie ATM chyba 563. Jakby co to poprawię. To jest zawór termostatyczny działający w zakresie 35-60 stopni z dosyć dużym przepływem. Po co on będzie? Zaraz wytłumaczę. I numer 5 mamy tutaj. Numer 5 jest to zawór kurczę, chyba ATV. ATV, nie chciałbym skłamać, ale ATV 45 stopni. Jest to zawór ochrony powrotu. Zawór ochrony powrotu dlatego, że będziemy mieli tutaj dodatkowe źródło ciepła. W mojej postaci, w moim przypadku będzie to kominek. Kominek, który jest i będzie on działał na takiej zasadzie, że będzie nam ładował bufor. Wiadomo, że tutaj musi być układ otwarty, już generalnie pomijam odpowietrzniki, zawory i to pomijam, żeby była schemat ideowy. A co tutaj trzeba dołożyć, to tam, to no to już nie będę się skrupulatnie rozwijał. Dobrze. I teraz tak. Ta część instalacji odpowiada mi za to, żeby instalacja była bezobsługowa. Ta część instalacji odpowiada mi za to, żeby instalacja była jak najtańsza w eksploatacji. Dlaczego? Już tłumaczę. Schemat działania instalacji polega na tym, że przykładowo dajemy temperaturę zasilaną 45 stopni na instalację. Mamy lekką zimę, nie potrzebujemy wysokiej temperatury. Podłogówka na zaworze trójdrożnym, tutaj robimy podmieszanie, nie może iść 45 stopni na podłogówkę, więc robimy 30. I mamy sytuację, że nam sobie działa instalacja. Mamy termostaty, które się otwierają, powodują, że jest pobór energii. I w tym momencie wraca nam 30 stopni z instalacji. Nie wiem, instalacja powiedzmy, że jest wygrzana, jest tryb taki, że sobie ładnie działa. Czujnik temperatury numer 12 powrotu instalacji sygnalizuje nam, że temperatura powrotu jest 30 stopni. I jest on w pozycji takiej, że puszcza nam powrót bezpośrednio do kotła. Kotł ma temperaturę zadaną 45, dogrzewa nam instalację i instalacja sobie działa, jest bezobsługowa. W momencie, kiedy dochodzi do sytuacji takiej, że Mieliśmy wolny wieczór, napaliliśmy sobie w kominku, miło spędziliśmy wieczór. Kominek ładuje nam bufor do 80 stopni. Już pomijam fakt tego, jak będzie się rozkładało tutaj temperatury poszczególne. Może być on doładowany nie wiem, do połowy 40 na dole, będzie u góry 80, nieważne. W tym wypadku, jeśli mamy dalej pobór 45 stopni na instalację. Halo, halo. Cięcie, bo mieliśmy intruza. No, więc mamy pobór 45 stopni. Instalacja sobie dalej działa bezobsługowo, ale tak jak wspominałem, mieliśmy sytuację, że napaliliśmy w naszym kominku. Automatycznie na kotle, na buforze nam pojawiła się temperatura, która jest wyższa niż temperatura powrotu, czyli przykładowo powrót nam wraca 30 stopni, na buforze mamy 80 i w tym momencie możemy zrobić to najprostszym termostatem różnicowym, który wyczuwając różnicę pomiędzy temperaturą bufora a temperaturą powrotu spowoduje, że nasz powrót zostanie odcięty w tym miejscu i pójdzie sobie przez bufor. Pójdzie sobie tu i tu. Tu się podmiesza z temperaturą 80 stopni i w tym miejscu mamy zawór ATM o dosyć dużym przepływie i zakresie regulacji od 35 do 60 stopni. Ustawiamy sobie go na 45 stopni. Woda miesza nam się z tej strony i z tej strony i wraca nam do kotła wygrzana 45 stopni. I nasza instalacja w tym wypadku jest, powiedzmy, że ekonomiczna. Jest też jakby mam możliwość taką, że no mamy alternatywę, że no ten gaz, no nie wiem, będzie bardzo drogi. Technologie się rozwijają. Ostatnio pojawił się cudowny wynalazek w postaci kotła na ekopony. No może za chwilę zostanie wynaleziona jakaś, nie wiem, cudowna technologia plazmowa, cholera wie co. Będziemy mieli możliwość wymiany naszego prymitywnego, średniowiecznego kominka na jakiekolwiek inne źródło energii, które nam uzupełni bufor. No nie wiem, no wiecie, o co chodzi.
W tym momencie będziemy mieli możliwość alternatywy, czyli na przykład, nie wiem, ja mam możliwość taką, że no mam tani dostęp do drewna, no może to aż dziwne, ale udało mi się kupić w zeszłym tygodniu, znaczy jeszcze jej nie dostałem, mam nadzieję, że dostanę, ale no za 120 zł metr sześcienny sosny. No będzie trzeba ją sezonować i no będę mógł ją użyć w przyszłym roku, żeby zrobić to tak, jak Bozia przekazała, no ale jeśli przepyliłoby i faktycznie by się okazało, że no nie wiem, nie będzie gazu, nie będzie węgla, zawsze jest alternatywa, macie tutaj możliwość dogrzania się. Czy też będzie drogo w tym wypadku. Jest zawsze możliwość. No i co? No, fajnie też mogłoby to działać z kotłem elektrycznym. Z kotłem elektrycznym jest o tyle fajnie, że można by też jeszcze to zrobić. Mogłaby to być super alternatywa dla pompy ciepła, dlatego że można by zrobić to w taki sposób, że kocioł elektryczny mógłby działać w dwie strony, czyli w jedną stronę, że nam by zapełniał bezobsługową instalację, ale też mógłby działać w drugą stronę, że wygrzewałby nam bufor w taryfie nocnej, czyli instalujemy tak układ. Jeszcze no, poszedł temat do pewnej firmy, do pewnego producenta z zapytaniem o to, czy będzie możliwość zrobienia tego na automatyce oryginalnej od kotła w taki sposób, żeby kocioł elektryczny wygrzewał nam bufor w taryfie nocnej, czyli tam pomiędzy chyba 22 a 6 nad ranem mamy możliwość korzystania z tańszego prądu, który powiedzmy kosztuje około 30 groszy w naszej okolicy, z tego co sprawdzałem, 30 groszy na takie 1 kWh. I jeśli nie mamy fotowoltaiki, nie wiem jak to jest z tymi taryfami teraz, z zmianami, jeśli chodzi o instalacje fotowoltaiczne, ale gdyby była sytuacja taka, że no nie mamy fotowoltaiki, ale mamy taryfę nocną, kupujemy prąd za 30 groszy za 1 kWh, mamy możliwość wtedy załadowania tego bufora w nocy do 90 stopni, 80, no kto tam ile chce, ile potrzebuje. I w tym momencie może to działać na takiej zasadzie, że nie używamy kominka. Ładujemy kocioł w taryfie nocnej za tanie pieniądze. Wykorzystujemy to w taki sposób, że używamy tego w dzień na niższym parametrze z magazynem energii. Dogrzewamy powiedzmy w ciągu dnia, gdyby była taka potrzeba. No i tyle, nie? Świetnie to może też zagrać na takiej zasadzie, że jest bardzo zimny dzień, czyli na przykład mamy nie wiem, tryb pracy taki, że zaczynamy pracę od godziny 7 rano, kończymy o godzinie 15. Mamy ten czas na to, żeby sobie zejść do kotłowni, z przysłowiowego kalosza wyciągnąć coś dobrego, rozpalić sobie w kominku, czy tam piec. No, też zapomniałem o kotłach zgazowujących drewno. No, można tutaj też zastosować kocioł zgazowujący drewno. Też bardzo fajne wynalazki. No i co? No i możemy na przykład przy kotle elektrycznym zrobić to w taki sposób, że nam działa instalacja. Załadowujemy sobie na przykład o godzinie 15 kominek, ładuje nam on bufor do, powiedzmy, nie wiem, strzelam, do 80 stopni. Przychodzi godzina 22, gdzie mamy możliwość taryfy nocnej. Robimy automatykę tak, żeby nam dodatkowo dobił do tych 90 stopni, żeby na następny dzień nam jeszcze starczyło. No i w tym momencie w ogóle jest sztos, że no mamy super fajną instalację, jesteśmy niezależni, bo mamy alternatywę. Nikt nam nie będzie mówił, że mamy, nie wiem, sorry, nie ma gazu, sorry, nie ma prądu. W wypadku braku prądu, no brak gazu, jak żyję, mi się nie zdarzył, że w instalacji słyszałem poza jakimiś tam pracami serwisowymi, ale na przykład no, brak prądu się zdarza. No jeśli by nam się zdarzył brak prądu, no to mamy możliwość jakiegoś podpięcia jakiegoś UPS-a, wypięcia pompy, podłączenia tego na krótko. Jeśli byśmy mieli pompę ciepła, no to leżymy i kwiczymy, nie mamy, jest zimno, nie? O tym można by zrobić kolejny filmik, jakie będą problemy z pompami ciepła, bo ja przewiduję i tutaj koledzy, z którymi współpracuję, przewiduję, że będą potężne problemy, o których się nie mówi. No, temat rzeka. Na dobrą flachę. No i tyle chyba. Postaram się to jakoś może ładniej ustroić, ładniej rozpisać. Taki schemat chcę wykonać u siebie. Taki schemat mamy jeszcze u jednego klienta do wykonania. Przy czym będzie bufor 800 litrów, bo się nie zmieści do piwnicy. Tam też klient ma własny las, ma możliwość pozyskania drewna za darmo, także no tyle. Jeszcze no, kiedyś mogę omówić sterowanie jeszcze, jeśli chodzi o sterowanie, można by to zrobić bardzo fajnie też tutaj, jeśli chodzi o kocioł. Dlaczego kocioł grzewczy, a na przykład nie w taryfie nocnej grzałki? Dlatego, że ten kocioł ma możliwość ustawienia temperatury, na przykład kocioł z Eltermu, bardzo fajne kotły, mają możliwość na panelu podglądu zużycia energii, wprowadzenia limitów energii, które możemy zużyć, czyli na przykład kocioł po zużyciu ilość energii nam wchodzi w tryb niegrzania, czyli no, nie zużyjemy tej energii, no bo jeśli nie chcemy, żeby nie mamy jej na przykład. Jeśli mamy fotowoltaikę, na przykład mamy nadprodukcję prądu, możemy mu określić limit zużycia energii, też fajne. I w tym momencie, no jeśli widzimy, że jest problem na zasadzie jakiej, że nie mamy energii, no idziemy Palimy w kominku. Ale co ma możliwość, ten kocioł nam robi bardzo fajną automatykę, dlatego że zamiast tutaj sterownik pokojowy, dając informację na przykład przy kotłach grzewczych, możemy często sterować krzywą grzewczą, czyli nie sterujemy tym trybem pracy kotła, czyli załącz, wyłącz, ale obniżamy mu parametr grzewczy na przykład na nie 45, a 35. No automatycznie nam się nie wystudza zbytnio instalacja, nie musi się kolejny raz rozgrzewać. Też jest fajna opcja, nie? Czyli ten kocioł, powiedzmy, dobry kocioł gazowy, czy też dobry kocioł elektryczny kosztuje około, powiedzmy, od tam 4,5 tysiąca złotych za kocioł elektryczny. Dobry kocioł gazowy, tam powiedzmy dwufunkcyjny. Jest to koszt rzędu tam, nie wiem, 5000 złotych, więc no mamy małe pudełeczko kompaktowe, które nam robi wszystko, więc ja to myślę, że to jest spoko. Ciepła woda użytkowa, może w innym filmie, bo też jest temat, no, temat na omówienie. No i tyle. Życzę miłego wieczoru. Idę na zimne piwo. Do zobaczenia.